Siema, siema, witajcie na pierwszej analizie w tym roku w tejpie 004, gdzie omówimy sobie rynki na przyszły miesiąc, jak i również na koniec powiem Wam, bo było dużo komentarzy związanych z tym, skąd się uczę, skąd czerpać wiedzę, gdzie zacząć, żebym pokazywał pozycję typowo bardziej z FTMO, aby było widać dokładnie, gdzie zawierałem pozycję, aby było to bardziej transparentne, jak i mogło czegoś więcej nauczyć, więc wezmę to pod uwagę na następnych filmikach. Za 4 czy 5 dni mam z dwusetki właśnie pierwszą wypłatę, więc zobaczymy, jak ten tydzień się dokładnie ułoży. A dzisiaj sobie omówimy EURUSD, GBPUSD, DXY, jak i również powiem trochę o Bitcoinie i złocie, więc to są takie rzeczy. Generalnie ja już sobie zrobiłem analizę tych rynków, więc będę tylko odwoływał się do tego, co mam na wykresie. Więc zaczynając sobie od euro, od razu mówię, że będę Wam pokazywał po prostu poziomy, które sami możecie sobie zaznaczyć w przyszłym tygodniu i zobaczycie, że będą one po prostu miały jakieś reakcje, będą one znaczące, więc warto je obserwować i mieć je gdzieś na wykresie, nawet jakimś drugim, trzecim euro USD, bo mogą Wam pomóc. Generalnie na rynkach o to chodzi, aby reagować na to, co się dzieje, nie przewidywać, a to, co nam teraz cena dała, po prostu daje nam na przyszły tydzień takie poziomy, a nie inne. Zaczynając od euro USD, moglibyśmy zacząć w sumie od indeksu dolara, natomiast zaczniemy sobie od euro USD, bo to po prostu będę po prostu mniej więcej skakał między euro USD, GBPUSD i DXY, bo to jest jakby trochę jedna całość i branie pod uwagę euro, GBP i DXY po prostu daje nam większą przewagę na rynku, więc to po prostu będziemy robić, nie? Tak samo jak ja handluję, to wchodząc w pozycję, biorę to pod uwagę, co się dzieje na DXY-u, to, co się dzieje na euro i to, co się dzieje na GBPUSD. Składam w całość i daje mi to po prostu dodatkowe potwierdzenie do tego, czy ten ruch będzie spadkowy, czy wzrostowy, czy ten poziom będzie miał reakcję jakąś większą, czy mniejszą reakcję, czy nie będzie miał reakcji w ogóle, więc składnia tych trzech rzeczy daje mi cały kompletny model wejścia w moją pozycję. Więc czekajcie, sobie wyłączę na razie póki co to, bo to niepotrzebne i przejdźmy sobie na wykres 3-miesięczny. Generalnie tak, jeżeli wiecie, obserwujecie, jesteście na rynkach, to zebraliśmy w tym tygodniu poprzedni świecę z poprzedniego roku. Jak sobie zobaczycie time frame roczny, tak, to zebraliśmy szczyt poprzedniego miesiąca na euro. No i jak dobrze też wiecie, no to miało to sens pod takim kątem, że 99% świec zawsze jest zbieranych albo szczyt, albo dołek świecy. Jak sobie zerkniecie wstecz, no to zobaczycie, że każdy jakiś szczyt albo dołek poprzedniej świecy jest zbierany. Na przykład w tym przypadku mamy inside bara, on się zdarza bardzo, bardzo często, Boże, <laughs> bardzo rzadko, dlatego mówię 99% świec zawsze zbiera jakiś szczyt albo dołek i często, bardzo często nad szczytem albo dołkiem jakiejś świecy w jakimś krótkim odstępie bądź dłuższym odstępie dzieje się ewentualne odwrócenie, więc tak jak na przykład mieliśmy to w przypadku tym, zobaczcie, że zebraliśmy poprzedni rok dosłownie o 48 pipsów, tak? I cały rok kontynuowaliśmy cenę w dół. Czy będzie tak w tym przypadku? No póki co jest za mało danych, by o tym mówić. Natomiast zebraliśmy i zobaczcie, że była od razu korekta i to nie mała, bo ponad 100 pipsów na pewno ona miała. Co do naszej świecy 3-miesięcznej, można sobie zobaczyć, że to samo zebraliśmy ten szczyt, reagowaliśmy w tym bloku tutaj, tak? I była jakaś reakcja z tego, jak i również można zauważyć, że już tworzymy w tym miejscu jakieś liquidity, które pewnie w niedalekiej przyszłości będzie zbierane, bo kiedy tworzą się takie dołki, to bardzo często one są po prostu zbierane. Mamy też pod tymi dołkami bardzo dużą lukę cenową, tak? Mamy również w tym miejscu nasz blok, który SRZ-kę, która manipuluje te dwa pobliskie dołki, więc jest ona bardzo mocno znacząca, więc cena będzie tam dążyć. Czy najpierw wybijemy w górę, czy najpierw zejdziemy w dół. Póki co mówię, to jest tylko i wyłącznie przewidywanie, więc możemy sobie tylko spekulować. Natomiast jakby widać, że w dłuższym odstępie czasu, czy wybijemy najpierw w górę, czy zejdziemy w dół, jest po prostu bardzo prawdopodobne, że będziemy w tym SRZ reagować. Będzie ona na pewno w niedalekiej przyszłości respektowana, więc to już są jakieś rzeczy. Zakończenie miesiąca również mieliśmy w poprzednim miesiącu zakończyła się świeca miesięczna, która wygląda w ten sposób, nie? Mamy bardzo długi knot górny, mamy bardzo dolny knot dolny, nie? Więc atak na liquidity, pobliskie dołki, więc to nam mówią wyższe timeframe'y. Zejdźmy sobie do tygodniówki, która wygląda w ten sposób. I po takiej tygodniówce generalnie bardzo dużo ludzi pierwsze co robi, no to widzi, ok, mamy ogromny knot górny, świeca zakończyła się w ten sposób, mamy taką świecę na takim szczycie, jak na przykład w tym miejscu. I z takich świecy po takim knocie bardzo często się dzieje jakieś odwrócenie. Zobaczcie, że w tym miejscu mieliśmy taką świecę, zeszliśmy jakoś sporo w dół. Tak samo było w tym przypadku, wyjście w górę, tak samo było w tym przypadku zejście w dół. Więc jest większa szansa na to, że będziemy po prostu spadać, mieć jakąś korektę.
No nie? Tak samo o przykład w tym miejscu, zobaczcie, że mieliśmy też jakąś korektę po takiej świecy. Tak samo tutaj jakaś korekta była. Nawet i odwrócenie, tak samo w tym miejscu, zobaczcie, była jakaś korekta, więc to są nasze przesłanki i nasza przewaga na rynku, wiadomo, w obrębie jakimś czasowym dłuższym, bo to jest timeframe tygodniowy, więc ja aż tak bardzo się nie skupiam, natomiast zawsze biorę pod uwagę, aby mieć więcej danych, aby mieć to z tyłu głowy, aby mieć jeszcze większą przewagę na rynku niż mogę mieć. Wejdźmy sobie w timeframe H4 i porozmawiajmy o tych poziomach, które ja tutaj wyznaczyłem. Przede wszystkim tak, mamy 50% zaznaczone obszaru, nie? 50% obszaru, który jest wzięty stąd. Nie, on jest brany cały. Czyli cały ten ruch wzrostowy, tak? Zobaczcie, że jesteśmy bardzo blisko tego poziomu, 50% tego wybicia całego w górę. I ten poziom jest o tyle istotny, że jest on poniżej tego liquidity w tym miejscu, tak? I również zawiera się on w zapełnieniu tej całej luki, która będzie prawdopodobnie chciała być zapełniona ciałem świecy. Więc zobaczcie, że ten poziom jest w pierwszej kolejności brany pod uwagę jako poziom istotny do ewentualnego odwrócenia. No i zobaczcie, mamy taki poziom wyznaczony, który może nam zapewnić jakąś reakcję, bądź jakieś odwrócenie nawet po ten szczyt, tak? Bo jesteśmy dalej w trendzie wzrostowym, nie ma tutaj mowy o trendzie spadkowym. Wiadomo, w tym przedziale i w mniejszym timeframe'ie mamy póki co trend spadkowy. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, jest to trend wzrostowy. Tu mamy dopiero nasz jakiś pierwszą jakąś głębszą SRZ-kę, a tak naprawdę to ten poziom jest mierzony cały, więc ten poziom na pewno jest istotny. Warto sobie go zaznaczyć i po prostu obserwować w mniejszych timeframe'ach to, co się dzieje, jaką macie strategię, czy będzie jakieś przerwanie struktury, czy będzie tworzyć liquidity po przeciwnej stronie, jaki dzień tygodnia będzie, o której godzinie tam się znajdziemy, jak będzie wyglądała Azja. To są wszystkie czynniki, które dają nam przewagę, więc najlepsze, co możecie zrobić, to w takim tygodniu sobie zaznaczyć wszystkie poziomy, które są ewentualne do reakcji, czekać, aż cena do tych poziomów dojdzie, żeby mieć przewagę i dopiero w mniejszych timeframe'ach przewidywać albo bardziej reagować na to, co cena będzie robić w mniejszych interwałach, takich jak M15, M30, M5, nawet i M1 i dopiero korzystać z jakichś ewentualnych wejść. No to wiadomo, to wygląda tak w day tradingu, tak? W scalpingu, w day tradingu. Wiadomo, ktoś jak jest swing traderem, no to trochę to inaczej będzie wyglądało, natomiast ja jestem day traderem, więc te poziomy biorę pod uwagę. Jak i również tutaj jest poziom wyznaczony z takiego urządzenia jak Goldbach. O nim generalnie nie chcę teraz mówić.
Od razu nawiążę do tego, co odpowiadając na komentarze, daję Wam w linku poniżej YouTube'a, jak sobie zejdziecie, link do Discorda darmowego, którego w tamtym roku robiliśmy. Jest tam dużo mnóstwo wiedzy darmowej z życia, z tradingu, jak i również będzie tam cały mentorship darmowy. Stamtąd możecie czerpać śmiało wiedzę. Będą tam również spotkania Zoom, gdzie będziemy się łączyć, mówić o jakichś rzeczach. Będą to dokładniejsze analizy, moje ewentualne wejścia. Każdego dnia rano będę nagrywał Wam jakby co do dnia, co danego dnia spodziewam się, czego szukam, więc tam możecie szukać śmiało informacji. Za darmo sobie wejść na Discorda, jeżeli ktoś handluje, chce się nauczyć tradingu, jest zainteresowany, wbijajcie śmiało za darmo na Discordzie, do Discorda macie tam mnóstwo wiedzy darmowej, no i warto być, obserwować, bo będzie tam dużo fajnych rzeczy. Więc jest to poziom z Goldbacha, który powiela się z tą 50% wybicia tego. Ten poziom często jest respektowany, więc zobaczymy po prostu, jak będziemy reagować w tym poziomie. Drugim poziomem ewentualnym reakcyjnym na ten tydzień, jeżeli byśmy zeszli, na przykład nie respektowali tego poziomu, tylko jakoś lekko jakąś korektę zrobili i wy zeszli niżej, to jest tutaj drugi poziom, również wzięty z poziomu 0,17 Goldbacha. Jest to mocny poziom, więc tutaj też ewentualna reakcja może być. Jest to poziom w tym gapie, więc jeżeli byśmy całego tego gapa chcieli zamknąć, wejść do tej luki jakimś ewentualnym knotem, tak, no to ciała świecy, jeżeli by się zamykały w tym poziomie, jeżeli będziemy tutaj widzieć jakieś odwrócenie, jakiś fraktal odwrócenia, na przykład M, W, V, shape, głowa z ramionami, to będzie to ewentualny poziom do jakiegoś reakcji, do jakiegoś wyjścia, odbicia, czegokolwiek. A nawet jeżeli będziemy mieli z tego poziomu jakąś korektę na 30-40 pipsów, to da się znaleźć w timeframe'ie M5, M1 naprawdę fajną pozycję. Więc jest to kolejny poziom, który możecie sobie zaznaczyć, to jest poziom, zobaczcie, bo na razie nie będę odpalał tego urządzenia, to wygląda w taki sposób, w ten sposób, więc zobaczcie, że mamy tutaj strefę ewentualnego Goldbacha i te strefy są po prostu respektowane, jak na przykład widać w tym przypadku, widać w tym przypadku, widać w tym przypadku, jak była reakcja, przebicie i zaraz nastąpi ewentualna może korekta tego poziomu i zejście niżej, więc o tym urządzeniu będę mówił więcej, bo to jest jakby urządzenie, które mocno pomaga, działa, jest oparte na matematyce, na algorytmie, który zarządza tymi wszystkimi rękami, więc zawsze moje poziomy wynikają właśnie z tego Goldbacha i jeżeli w tym Goldbachu są jakieś następne jakieś przesłanki, na przykład 50% wybicia, jakiś gap, jakaś SRZ i jest ten poziom Goldbacha, to jest to naprawdę bardzo mocny poziom do ewentualnych korekt, odwróceń i setupów. Zawsze moje wejście setupowe jest z poziomu Goldbacha i jakiejś innej przesłanki, jak na przykład gapa czy czegoś takiego. Więc to jest to kolejny poziom ewentualnej reakcji. I tutaj zaznaczyłem trzeci. Zobaczymy, jeżeli tam cena dojdzie, no to też będzie to ewentualny poziom jakiejś reakcji. Możecie sobie zaznaczyć te poziomy, obserwować. Jak i również na ten tydzień wziąłem pod uwagę ten poziom. Wiadomo, jeżeli cena by nam odwróciła i była w tym miejscu, no to trzeba by było kolejne poziomy zaznaczyć ewentualnej reakcji. Dlatego wbijajcie na Discorda, tam na bieżąco będę Wam mówił, pokazywał i dawał screeny z mojej analizy, to co się wydrukuje. Bo nie wiadomo, co się wydrukuje. Może się otworzyć na przykład jutro cena z luką jakąś mocną w tą stronę bądź w tą stronę i wtedy będzie trzeba niektóre rzeczy pozmieniać albo dodać jakieś poziomy reakcyjne. I ten poziom jest wzięty z tego, że zobaczcie, że nad tym szczytem mamy Fair Value Gapa z H4, widać go ewidentnie tutaj gołym okiem, jak i również nad tym Fair Value Gapiem z H4 mamy pierwszy poziom, powiedzmy, że takiego wsparcia, które może się stać oporem, tak mówiąc potocznie, ja nie lubię używać tych stwierdzeń, natomiast dla osób, które używają, to tak to wynika. Również mamy w tym poziomie tutaj tego Fair Value Gapa, który został zjechany, a jeżeli taki Fair Value Gap został zjechany, przedrukowany, to często cena lubi do niego wrócić i mieć jakąś reakcję na dalszą kontynuację. Więc jeśli, uwaga, byśmy doszli do tego poziomu i z tego poziomu wyszli do tego poziomu drugiego, tak, będąc dalej w trendzie spadkowym, ewidentnym, to będę obserwował ten poziom jako ewentualny poziom do dalszego zjazdu, na przykład w te poziomy, bądź otworzymy się w poniedziałek, wtorek od razu, nie respektując tych poziomów, tylko od razu wyjdziemy w górę do tego poziomu, to ten poziom będzie miał jeszcze mocną, silniejszą moc do tego, aby ewentualnie zjechać do tego poziomu pierwszego tutaj, tak? Więc obserwuję te poziomy do ewentualnych korekt odwróceń i ten poziom jako pierwszy poziom, bo dalsze poziomy będę patrzył, jeżeli ten poziom nie zostanie zarespektowany. Natomiast widzę, że on jest o tyle mocny, że zobaczcie, że mamy tutaj, no jest po prostu poziom mocny, więc warto sobie go zaznaczyć i obserwować do ewentualnego odwrócenia. Przejdźmy sobie do GBPUSD, bo GBPUSD po prostu wygląda podobnie. Pierwszym poziomem naszym jakiejś reakcji jest ten poziom 50%, który również znajduje się, zobaczcie, teraz tak o, on jest wzięty z tego poziomu. Ok, czyli jest on wzięty z tego poziomu, a wynika to z tego, że mamy tutaj wyjście A, B, C i To miejsce, atakuje to pobliskie liquidity. Ta SRZ jest na tyle mocna, że biorę w pierwszej kolejności oczywiście te 50%. Wiadomo, jeżeli byśmy wzięli to w ten taki sposób i przedrukowali ten poziom, to zobaczcie, że tutaj zaznaczyłem sobie taki kwadracik, który również wynika z urządzenia Goldbacha i również w tych miejscach jest 50%, więc sobie zaznaczę tutaj linią ewentualnie o, w taki sposób, że tutaj też będę te poziomy obserwował. Ogólnie całe to miejsce jest do obserwacji, tak? Czyli reakcja może nastąpić z tego miejsca, może nastąpić z tego miejsca, może nastąpić z tego miejsca, bądź na przykład z końca tego poziomu, tak? Ta reakcja powinna nastąpić z tego miejsca, bo jest to naprawdę mocny poziom. Mamy tutaj również liquidity, czyli 50% znowu znajduje się pod poziomem liquidity. Znowu w jakichś gapach, no znowu w jakichś lukach, więc te poziomy będę obserwował i tak samo również jak na euro ten poziom do ewentualnego odbicia i dalszych spadków w dół. Czyli jeżeli nie zejdziemy poniżej tego liquidity, zrobimy jakąś korektę w górę w poniedziałek, wtorek, to ten poziom będę obserwował do ewentualnego odwrócenia na spadki do tych poziomów, tak? No to to samo co na euro. Jeżeli przedrukujemy ten, jeżeli na przykład zareagujemy w tym poziomie, wrócimy, zareagujemy w tym poziomie, będziemy chcieli spaść, to będę targetował oczywiście ten poziom tutaj już niższy. No generalnie ten poziom jest 180 pipsów w dół. Ogólnie z tą płynnością, którą mamy teraz i wydarzeniach, które mamy w tym tygodniu, bo są one mocne. Oczywiście cały czas trzeba wziąć pod uwagę, jakie są wydarzenia w następujących tygodniach. Ten tydzień jest taki, że będzie dużo tych wydarzeń, praktycznie każdego dnia są jakieś znaczące wydarzenia, które mogą cenę impulsywnie popchnąć w którymś kierunku. Więc jest duża szansa, że nawet nie dojdziemy do tego poziomu. Chyba że odwrócimy z tego miejsca i będziemy chcieli już oczywiście iść po ten szczyt dalej w górę, bo jesteśmy oczywiście w trendzie wzrostowym, tak? Więc to będę brał pod uwagę, trzeba obserwować. No i DXY również następująco to co euro, czyli nasze liquidity, nasza luka, która powinna być zapełniona i również 50% tego wybicia całego w dół znajduje się powyżej tego liquidity, więc to jest porównywalnie. Jeżeli euro będzie w moich poziomach, na przykład tutaj, tak, i DXY będzie w tych poziomach tutaj i będę widział jakieś ewentualne reakcje, zobaczcie, że tutaj 0,17 znowu jest poziom, więc cały ten, moglibyśmy wziąć to jako kwadrat cały, tak, ten poziom do ewentualnej reakcji i obserwować, co tu będzie się działo, tak, więc to jest pierwszy poziom reakcyjny. Jeżeli byśmy ten poziom przebili ciałami świecy, no to będę obserwował te poziomy wyższe. Oczywiście tu jest cały ten fair value gap, który również może być respektowany, więc będę patrzył, co się dzieje. Natomiast pierwszymi poziomami do reakcji, które ja obserwuję, to są te poziomy, a przede wszystkim powyżej tego liquidity 50% i 0,17.
Kolejny poziom znajduje się tutaj. No i poziomy na odwrócenia, które również są brane z Goldbacha, również są brane z jakichś tam przesłanek struktury. To jest poziom NTM, tak? Czyli jeżeli byśmy zrobili korektę, to by obserwował pierwszy poziom do tego, aby wyjść w górę. No i jeżeli zejdziemy niżej, no to ten poziom tutaj jest w tym miejscu do ewentualnej reakcji. Można sobie te poziomy pozaznaczać. Pokażę Wam, z prawej strony macie 96527, końcówka to jest 96300, tutaj mamy 96821 i 96767. Te poziomy sobie możecie sami zaznaczyć, bo też je pokazuję w tym momencie. No i co? Generalnie ja już widzę tutaj się, co sobie się mniej więcej tworzy. Mamy fraktal wyjścia, więc jeżeli w tym poziomie będziemy mieli przesłanki, będzie się tworzył fraktal. Będziemy na przykład ciało świecy utrzymywać poniżej tego liquidity. Knoty będą nam tutaj tworzyć jakiś fraktal, będą przesłanki, wydarzenia, wszystko na to, aby odwrócić, to ten poziom będzie cały zjechany. Tak, ten poziom będzie cały zjechany i prawdopodobnie będziemy chcieli zanurkować do tego miejsca tutaj. A jeżeli nie będziemy mieli przesłanek, będziemy reagować cały czas trendem wzrostowym do góry, no to to jest pierwszy poziom, drugi poziom i ewentualne liquidity do zdjęcia. Więc to są takie po prostu rzeczy, które powinniście mieć zaznaczone, które będą miały reakcję, a co cena zrobi, to trzeba po prostu poczekać na więcej danych, na to, co stworzy nam poniedziałek, na to, co nam stworzy wtorek, jak będzie wyglądał tydzień, więc to są takie rzeczy istotne. Myślę, że możecie sobie śmiało zaznaczyć, zobaczyć, jak to reaguje. Jeżeli pierwszy raz jesteście na moim kanale i widzicie tą analizę, to możecie sobie ją porównać później na koniec tygodnia, jak ona miała znaczenie, czy jakie były reakcje w tych poziomach i wbić na Discorda i po prostu wszystko śledzić. Co do Bitcoina i złota, tak na krótko się wypowiem tylko i wyłącznie, bo dużo ludzi <laughs> wpadło w panikę po tych spadkach od czwartku. Doszliśmy do poziomu 5600 i zanurkowaliśmy. Zobaczcie, że jak ten poziom jest zareagowany, 5600 dokładnie równo i było zejście no dosyć spore. Ja ogólnie na złocie nie handluję. Na złocie nie handluję, natomiast obserwuję sobie, co tam się dzieje i ludzie już po takich rzeczach często widzę jakiś tam Zaorski, że do piekła złoto leci, że złoto upada i tak dalej. No, na rynkach nie lubię takich jakby takiej filozofii, że po takich ruchach nie wiadomo, co się dzieje, bo zobaczcie, że ten ruch jest totalnie zgodny z algorytmem, totalnie zgodny z rynkiem. Jakby rynek nie może całkowicie cały czas rosnąć w górę i po prostu mieć coś takiego dosłownie cały czas, bynajmniej w takim timeframe'ie dużym jak H4, tak? Więc ten spadek, impuls w dół jest wzięty z tego, że pod każdym tym dołkiem Mamy co? Ludzie handlują złotem. Ja widziałem dużo pozycji, którzy na przykład ludzie handlują nie, że kupują złoto, tylko normalnie handlują na Forexie, na dźwigni i na przykład dokupują całe to złoto, tak? Dokupują cały czas złoto i gdzie najczęściej znajdują się stop lossy ludzi albo jakieś zabezpieczenia? Gdzie jest stop loss albo zabezpieczenie? No zazwyczaj jest to pod jakimś dołkiem lub jeżeli ktoś shortuje, to nad jakimś szczytem. No i zobaczcie, że pod tym dołkiem były jakieś zlecenia, które ludzie grali longi i w tym miejscu na przykład mieli czystkę stop lossa bądź jakieś zabezpieczenie na to, że zamkną z zyskiem. Tak samo pod tym dołkiem, pod tym dołkiem lub pod tym dołkiem było bardzo dużo zleceń, które anulowały te wszystkie longi, więc te zejście i tak impulsywne po prostu wyczyściło osoby, które tylko i wyłącznie kupywało złoto i miały filozofię, że będziemy ciągnąć tym impulsem cały czas w górę do niebos i nie wiadomo, jak ile na tym zarobią, więc to były tylko i wyłącznie czystki i nie ma tutaj żadnych przesłanek póki co na to, że runiemy w przyszłym tygodniu nie wiadomo jak ile. Trzeba zachować chłodną głowę, bo tak naprawdę jakiś szczególniejszy poziom SRZ, gdzie jeżeli którego byśmy przedrukowali lub coś by się działo, jest dopiero w tym miejscu. I my zrobiliśmy dopiero z tego miejsca korektę, zobaczcie, że 50-70%, więc to jest całkowicie normalne zachowanie na rynku, jakby całkowicie normalne zachowanie na rynku. To było bardzo prawdopodobne w ogóle do przewidzenia, że takie coś się stanie. Bo zobaczcie, że po każdym mocnym wybiciu dzieje się bardzo impulsywne zejście w dół. Tak samo w tym miejscu zobaczcie, jak impulsywne jest zejście w dół i następuje odwrócenie jeszcze mocniejsze, więc o niczym to nie świadczy, nic się nie dzieje, trzeba zachować chłodną głowę i obserwować, co po prostu rynki tworzą. To samo Bitcoin, natomiast ja do Bitcoina mam trochę inne podejście, również nie handluję, również nie inwestuję. I Bitcoin jest w dosyć kluczowym momencie, bo <laughs> również wszyscy, którzy mówili, że to jest zwykła korekta i będziemy dalej kontynuować w górę i tak dalej, obstawiali już poziomy stąd, że będziemy lecieć w górę, tak samo poziomy stąd, że będziemy lecieć w górę. Cena po prostu wyczyściła mnóstwo ludzi i tak dzieje się na każdym rynku. Są wzrosty i są spadki, a spadki są w wzrostach potrzebne po to, aby wyczyścić ludzi, którzy kupują, cały czas kupują i ustawiają swoje stop lossy po prostu pod tymi wszystkimi dołkami. Więc prawdopodobnie ten dołek też będziemy zbierać i uwaga, teraz ten dołek jest jednym z takich mocniejszych i bardziej znaczących dołków. Jeżeli pod tym dołkiem na przykład będziemy tworzyć coś takiego i ewentualnie odwracać, to będzie to sygnał do tego, że będziemy chcieli może i kontynuować dalej trend wzrostowy. Ale jeśli ten dołek przebijemy gwałtownie, mocno, impulsywnie i będziemy robić korektę, która będzie nam mówić o tym, że dalej chcemy spadać, no to pierwszym poziomem jest ten poziom tutaj 64 tysiące. Tak?
Na pewno poniżej 74 tysięcy powinniśmy zobaczyć tego bitcoina. No i będziemy obserwować dalej, więc to są normalne zachowania na rynku. To jakby ktoś, kto się stresuje albo mówi, że ktoś idzie do piekła, albo coś idzie do nie wiadomo jak wysoko, jest po prostu zwykłym idiotą, bo tak rynek działa, to jest algorytm i po to te zachowania na rynku w taki sposób się dzieją, aby czyścić kupujących i sprzedających każdą stronę, tak? Ktoś na przykład w tym miejscu sprzedaje bitcoina, zostaje wyczyszczony i dopiero bitcoin spada, tak? Ktoś kupuje w tych miejscach bitcoina, bitcoin spada, czyści i na przykład leci dalej w górę, to samo złoto. Więc to są takie zachowania totalnie zwykłe na rynku, więc warto po prostu zachować chłodną głowę, analizować, zaznaczać poziomy i reagować w ewentualnych poziomach. Mieć poziomy, czekać cierpliwie i patrzeć w mniejszych interwałach, co w takich poziomach się dzieje, reagować, nie przewidywać. Dzięki za dzisiejszy materiał, jeszcze raz wspomnę, dajcie lajka, suba, wbijcie na Discorda, który jest w linku poniżej i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!